Siemaneczko, z tej strony INGENIOUS Kamil, witajcie dzisiaj już w szczególnym, dziesiątym jubileuszowym odcinku z kariery Juventusem. Na moim kanale oczywiście V A F C dwadzieścia cztery, dlatego na start poproszę Ciebie o zostawienie łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicie na Discorda, Discorda, link w opisie, a także do napisania komentarza. E, może to być komentarz o treści Fagioli, a może być jakiejś innej. Mam nadzieję, że ta seria Wam się podoba. To już jest, no, dosyć, no powiedzmy, to nie jest już byle co dziesiąty odcinek, dlatego trochę już ona trwa. Mam nadzieję, że jesteście w stanie e, pamiętać, co się tam działo na jej, w jej przestrzeni, e, że, że śledzicie to w tym sensie po prostu. E, trochę plączę się na start tego odcinka, ale my przygotowujemy się oczywiście do spotkania z Genoą, która już za sześć dni, a my oczywiście walczymy o Mistrzostwo Włoch. E, To jest nasz cel. Tutaj jakieś dostajemy wiadomości, ja natomiast ich nie czytam aktualnie. No, w końcu zostaliśmy zatrzymani. Oferta transferowa za Perina jedenaście i pół miliona, ale my chyba nie chcemy sprzedawać Perina. To fajny jest rezerwowy bramkarz, dlatego odrzucam tę ofertę Celty Vigo. No i tutaj zawodnicy powołani: Wojtek, Milik, Fagioli, Perin, wow, Kin, Locatelli, Weah, McKennie, Rabiot. Tak nie po kolei, ale przeczytałem dużo tych e, powołań. E, przyłóż się bardziej, McKennie, tak mu powiemy, e, niech pracuje, a my już przechodzimy do tego spotkania z Genoą. To już nie jest Genoa Krzysztofa Piątka, e, tylko inna i mam nadzieję, że damy sobie z nią radę. Przechodzimy do meczu. Zobaczmy nasz skład. Czy jakieś zmiany? Może tak. Może dajmy szansę dzisiaj Milikowi właśnie. Na ławkę dzisiaj, na ławce pojawi się właśnie nasz tutaj VLAHOVIC i zobaczmy, czy uda się nam to spotkanie wygrać. Oczywiście szybka symulacja na Allianz Stadium i pięć do zera. Pięknie, nie spodziewałem się, obawiałem się. Chiesa, Hakimi, Milik, Asensio, Chiesa. Także fantastyczny mecz i dwie bramki nie dały mu dziesięć zero. Marco Asensio z taką, z taką wysoką oceną. Generalnie fantastyczny mecz, absolutnie zmiażdżony przeciwnik. No i wspaniale, trzeba się cieszyć, bo zagraliśmy po prostu pięknie. pięć do zera, tak trzeba grać. No i co? Widzimy, że tutaj mm, nadal jeden punkt, przed nami mecz z Lazio, także cały czas te mecze na szczycie. Ale to już końcówka, to już końcówka, tutaj nie ma czym się martwić. E, jeśli Wy zostawiliście łapki w górę, suby, e, jesteście na Discordzie, właśnie, szczególnie jeśli chodzi o tego Discorda, tam mało ludzi chyba coś, coś ostatnio dołącza, więc e, Zmieńcie to. Ja na pewno też doceniam obecnych tam. Możemy sobie popisać. Ja zawsze, albo prawie zawsze napiszę, że wlatuje filmik też, więc macie do, dodatkowe przypomnienie. Czasem zdradzę, co to za filmik. I w ogóle no, Discord daje różne możliwości, o których tutaj jeszcze nie mówiłem. Pewnie, więc mm, no, to jest na pewno przyszłościowe, więc Was zapraszam e, szczególnie na, na, na ten właśnie kanał informacyjny, a my przechodzimy już, myślę, że w kierunku spotkania. Jeszcze zajrzyjmy do skrzynki, czat z zawodnikami, Kostić, e, nadal masz miejsce w składzie. No wiem, że to tak z Kosticiem średnio wy-, wygląda, ale też e, umówmy się, że no taki już jest nasz skład. Może faktycznie trzeba było pomyśleć, żeby on grał zamiast Asensio, ale nie wiem, nie wiem. O, ten mecz z Lazio to naprawdę jakoś tak daleko. Czy relacja Juventus-Kostić ma przyszłość? E, zobaczmy. Junior chce odejść. E, Giuseppe Berardi, sześćdziesiąt jeden overalla. No ja chyba nie będę mu stał na przeszkodzie. To jest za mało, żebyśmy tutaj bie-, brali go do zespołu, myślę. On się u nas zmarnuje. E, I przechodzimy. Dzień meczowy. Chyba była też przerwa reprezentacyjna. Raport przedmeczowy. E, Zaccagni, Castellanos, Felipe Anderson, Guendouzi, Rovella, Romagnoli, Patrice, e, Gertruida, Sepe, Kamada. E, czytam losowe nazwiska. <laughs> No i przechodzimy sobie do meczu właśnie z Lazio na wyjeździe. To jest ciężki mecz. E, mecz tutaj właśnie na Stadion Olympic. I w sumie tak się zastanawiam, bo pewnie nie ma stadionu Napoli, tak jak nie ma licencji dla nich. Em, dla Lazio zresztą też, e, więc tutaj te mecze są rozgrywane w innym miejscu. I co? Dzisiaj myślę, że damy sobie szansę tutaj Kosticiowi. Milik jakiś taki niewypoczęty, więc może ktoś inny wskoczy za niego. E, a może Weah. Dajmy szansę tutaj. E, za McKenniego też niech sobie wejdzie Miretti. Ja oczywiście mówię o zmianach na ławce, a my przechodzimy do tego spotkania. Szybka symulacja i mam nadzieję, że uda nam się zwyciężyć. trzy do jednego, super! Rabiot, Rabiot i VLAHOVIC. Fantastycznie. Castellanos, zobaczmy oceny. Rabiot dziewięć siedem, Vlaho osiem jeden, Kean, Asensio się pojawili na boisku, Kostić zagrał lepiej. Generalnie bardzo dobre spotkanie. trzy do jednego i naprawdę gramy stabilnie. Fantastyczna forma naszego zespołu i coś fajnego udało nam się zbudować i jesteśmy na pierwszym miejscu. Napoli przegrywa swoje spotkanie, a nie, nie gra, przepraszam, nie gra swojego spotkania. Już myślałem, tak patrząc na Milan, że przegrali, um, ale tego jeszcze nie wiemy. Przed nami plan treningowy.
Widzicie, to trzeba cały czas ustawiać, więc ja muszę Was tutaj jakoś zagadywać w tym czasie, żebyście dalej oglądali. Piszcie, co tam u Was w życiu, to na pewno. Jakieś ciekawe pytania, może macie propozycje odnośnie tej kariery, czy jakichś innych serii, może macie pomysły, co mógłbym nagrywać, co byście chcieli zobaczyć, nie tylko z F C dwadzieścia cztery, ale też, też z innych gier, myślę, czy innych rzeczy po prostu. Ale z F C dwadzieścia cztery też Was zapraszam do takich propozycji. Na pewno będę czytał i myślę, że myślał nad tymi propozycjami. No i szykujemy się do tego spotkania z Fiorentiną. I tak, jeśli chodzi o raport tutaj nasz szkółkowy, to w porządku, Wiktor Kowalczyk. Widzimy tam, tutaj tak, tutaj tak. No i mamy te włoskie scoutingi. Czy ktoś ciekawy? Raczej nie. Także teraz każdego odrzucamy i przechodzimy sobie dalej. Już chyba nam się skończyły. Mm, ok, tutaj junior zrywa kontrakt, ale skończyły nam się właśnie to skautowanie. To w transferach chyba jest sztab szkółki juniorów, bo widzę, że już dłuższy czas nie ma, nie mamy tych innych, więc wyślijmy ich. Niech będzie, może właśnie do Portugalii, czemu nie, na sześć miesięcy. Tam też jest wiele, wiele talentów, jakiś Regen Cristiano Ronaldo może. Tutaj jeśli chodzi o Austriaka, to możemy w sumie wysłać na przykład do, do Niemiec. Zobaczymy, jak tam to będzie się prezentować też na sześć miesięcy. Także talenty z takich bardzo mocnych reprezentacji chętnie przyjmiemy, zapraszamy. No i właśnie przed nami mecz z Fiorentiną. Reprezentacja Polski proponuje nam prowadzenie. Okej, i to jest ciekawe. Tutaj odrzucamy, no i reprezentacja Polski. Czy my chcemy to przyjąć? I ja wiem, niestety, że nie bardzo mogę Was zapytać, bo nagrywam to do przodu i muszę sam tę decyzję podjąć. Dlatego jeszcze o tym pomyślimy. Ta oferta i tak będzie trochę ważna. Ja muszę to przemyśleć, czy my chcemy się tutaj pakować. Bo zobaczmy właśnie, o, czy Napoli zagrało? Tak jest, czyli jesteśmy na pierwszym miejscu w lidze. Fantastycznie. No, ale czy my chcemy ładować się jeszcze w reprezentację Polski? Nie jesteśmy jeszcze tak pewni. osiemdziesiąt osiem Bremer. Hmm. No i tak nie, nie jestem przekonany. Wydaje mi się, że chyba tym razem byśmy to odpuścili, bo w karierze Roberta Lewandowskiego prowadziliśmy reprezentację Polski. I tutaj, e, tutaj, mimo że to oczywiście wielki zaszczyt, to chyba byśmy z tego zrezygnowali. Wiem, że to jest F C dwadzieścia cztery, tu jest troszkę inaczej, e, ale jednak e, Jednak chyba nie. Chyba nie w tej karierze, wiecie co? Także mam nadzieję, że będą jeszcze kolejne, ale odrzucę tę ofertę. Nie blokujmy, niech oni nie robią sobie nadziei. Niestety. Mm, fantastycznymi jesteśmy menedżerami, nie wątpię. Pierwsze miejsce w Serie A. Wy zostawiacie łapki w górę, subskrybujecie, jesteście na Discordzie. No i ciężko, wiecie, narzekać. Tutaj też Dani Ceballos jest, Belotti na ławce z ciekawych zawodników. No ale jednak, tak jak mówię, no, myślę, że lep-, lepszą opcją jest tutaj po prostu zostawić to na inną karierę. Kostic znowu dostanie szansę, bo zagrał dobrze. Nie chcę też tak wyrzucać Asensio, ale wiecie, no jeśli, jeśli rzeczywiście, jeśli rzeczywiście jest lepszy w tym momencie, no to niech gra, no to niech gra. McKennie wraca do overalla fajnego, ale Fagioli jest pewnie w gazie, więc zostawimy go sobie. Mam nadzieję, że zrozumiecie mnie z tą decyzją. Jeśli macie inne zdanie, chętnie przeczytam je w komentarzach, a my na Allianz Stadium mam nadzieję, że wygramy i to jak? pięć do dwóch. Mecz z Fiorentiną. VLAHOVIC, VLAHOVIC, cztery bramki Vlahovicia i Federico Chiesa. Co to był za mecz? Ile asyst musi, musi mieć Chiesa, jeśli po jednej bramce dziewięć dziewięć oceny. Fantastyczne spotkanie. Co ten VLAHOVIC? Ale w ogóle nasz zespół i powiem szczerze, że jestem pod wielkim wrażeniem z tego, tego co tutaj widzę. Fantastyczna forma, po prostu. E, fenomenalna, ale cały czas Napoli nie odstępuje nam. Generalnie w ogóle nam inne zespoły nie odstępują, więc jak weszliśmy już na ten swój poziom, e, to oni za nami gonią. My też mamy te, ten przywilej grania tylko w lidze, e, więc jakby wiecie, naprawdę nie mamy, nie mamy tutaj kłopotów, żeby się skupić. dwadzieścia sześć bramek Vlahovicia, dwadzieścia pięć w Serie A, fantastycznie, dwadzieścia siedem meczy, meczów, nie wiem jak to do końca się odmienia. Federico Chiesa też, co za wynik. No i Asensio też bardzo ładnie, chociaż troszkę zwolnił nam Asensio i e, myślę, że tutaj gra Kostic, który nie jest jakiś fantastyczny ale statystykami, ale czasem może dostać tę szansę. Ale co za cudowne trio. Poza tym Hakimi, Rabiot, McKennie, zobaczcie, Kaio Jorge, Rovella, e, Barrenechea, fantastycznie, że oni też grają. W ogóle dwóch do Lazio wypożyczyliśmy, Pellegrini, Artur, e, Milik w ośmiu meczach dwie bramki, no nie jest źle, <laughs> nie jest źle, tak powiem. E, tutaj też zobaczcie, jak fajnie, że te włoskie transfery, oni naprawdę grają i to e, gdzieś tam w tych, e, ligach, w tych klubach Serie A, bo tylko tak możemy to zobaczyć.
cieszy. Jeśli chodzi o asysty, Chiesa bardzo ładnie, Fagioli, on też, no właśnie, dużo tych szans dostaje i już osiemdziesiąt jeden overalla. Bardzo z tego powodu się cieszę. Przed nami mecz z Torino. Koniec sezonu coraz bliższy. Zobaczmy, ile tych zespołów tu jest. Czy ja się nie mylę? Nie mylę się. trzydzieści osiem spotkań trzeba rozegrać w sezonie. Jeśli chodzi o inne tutaj rozgrywki, to tak się prezentuje półfinał. Może coś w Europie ciekawego, bo zobaczcie, że my tej Europy nie mamy, a w tym sezonie, znaczy po tym sezonie już prawie na pewno ona będzie. Także tu też będzie jakieś utrudnienie, ale oczywiście też fantastyczna okazja, żeby osiągnąć coś naprawdę wielkiego, wrócić z Juventusem na realny szczyt piłki, bo obecnie nie ma co mówić, Juventus od tego szczytu odbiega. Nie grając w Europie nie można trochę mówić o szczycie moim zdaniem. Nawet jeśli dominuje się ligę, to, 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 to jest bardziej perspektywiczna sytuacja i taka właśnie tutaj jest, że nam jeśli dobrze pójdzie, to zawojujemy też w przyszłym sezonie, natomiast na razie ciężko to stwierdzić. Myślę, że wróci do składu Marco Asensio, bo te statystyki mnie trochę przekonały do Hiszpana. Jednak to jego sprowadzaliśmy, mimo że ma ten niższy overall, to i tak, wiecie, to jest ten zawodnik, na którego ja chciałem stawiać i mecz Derby Turynu, oczywiście niezrównoważony poziomem, a Was jeszcze raz zachęcę do zostawienia łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link w opisie, a także do napisania komentarza. Tutaj Dmitrowicz na, ław-, na, na bramce. A my przechodzimy już do tego meczu. Jeśli chodzi o składy, gramy z siedemnastym zespołem właśnie Serie A, ale ja bym tu nie ryzykował zmianami. Mogę dać McKenniego, to taka, taka zmiana, a tak to nie chcę ryzykować. Chcę dawać szansę najlepszym, bo my gramy pod wynik. I mam nadzieję, że dzisiaj ten wynik też będzie dla nas pozytywny. cztery do dwóch, trochę się przestraszyłem tymi dwoma bramkami, ale VLAHOVIC, Fagioli, Rodriguez, Chiesa oraz VLAHOVIC i Sanabria. Także Vlaho dwie bramki, Chiesa z bramką, Fagioli też, który wchodzi. Um, jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem, co się tutaj dzieje z naszym klubem, jak my to osiągnęliśmy. cztery do dwóch, ale ile z wysokich zwycięstw w tym odcinku. Co za seria w ogóle, fantastycznie to się prezentuje. No i gramy, gramy wspaniale. Zobaczmy sobie w biurze, jak to wygląda tutaj w statystykach. Oczywiście królem strzelców VLAHOVIC, cztery bramki przewagi nad Kvaratskhelia, En-Nesyri, Chiesa, ale generalnie mocny, mocny sezon.
No i naprawdę ten VLAHOVIC, który się odblokował, e, który chyba odnalazł ten swój jakiś styl, to na pewno cieszy. Przed nami też kolejne spotkanie i widzicie, w zasadzie jedyną rzeczą, którą mogę tutaj robić między meczami, oczywiście Wy pewnie to wiecie, jeśli gracie w kariery, to jest to zmienianie tych, em, tych planów treningowych. To jest w sumie taka jedyna rzecz, którą tutaj mogę sobie poustawiać i to jest też w porządku, ale mówię, trochę to nudne. Nie wiem, czy w F C dwadzieścia pięć się to zmieniło, możecie mi napisać, możecie mi napisać, czy gracie w ogóle w F C dwadzieścia pięć. No ja, jak widzicie, nie gram. Na razie mam nadzieję, że kiedyś będę miał okazję, e, i na tym kanale też oczywiście wtedy byśmy sobie w to grali. E, w tym momencie na razie bardzo dobrze się bawię przy tej grze, więc też nie musicie mnie pytać o to, bo po prostu na razie nie planuję kupować w najbliższym czasie. Gra jest strasznie droga, też już na P S cztery tyle tych nowości nie ma, więc po prostu czekamy. E, a ja niedługo mam, e, stosunkowo właśnie F C dwadzieścia cztery i nie zdążyłem się nim pocieszyć, a naprawdę jest czym. A przed nami mecz z Cagliari, też tutaj mecz z dolną półką ligową, więc wydaje się, że powinno pójść nam dobrze. E, też są jacyś zawodnicy, na których trzeba uważać, ale bez przesady. E, myślę, że bez przesady, jeśli zagramy swoje, to nie powinno być tutaj problemów. Może dzisiaj zmienimy sobie tego Varana, skoro jest trochę zmęczony, to niech sobie zagra Gatti, który jest rozgoryczony. E, pewnie przez to, że po prostu nie dostaje tych szans tak często. Ale bardzo ładnie ten skład nam wygląda. Dzisiaj też będzie grał Asensio. Ja mu kibicuję, kibicuję całemu Juventusowi. I czy wygramy trzy do zera? E, Chiesa, VLAHOVIC, Chiesa. Dzisiaj to oni się zamienili, ale trzy zero. Proszę Państwa, co się tutaj dzieje? Może Chiesa nadgoni i będzie drugim najlepszym strzelcem w lidze? Nie obraziłbym się, bo naprawdę jak my to wygrywamy? I teraz przed nami mecz z Milanem, który no już jest trochę daleko, już jest trochę daleko, mm, ma ten mecz zaległy. Lider asyst Federico Chiesa, trzydzieści dwa mecze, dziewięć asyst, dwadzieścia jeden goli. E, genialne statystyki. Jeśli chodzi o plan treningowy, znowu musimy zajrzeć, czy, e, czy nasi zawodnicy odpoczną. Ale tak naprawdę i tak widzicie, że tutaj prawie z każdego meczu oni są wypoczęci, bo po prostu w niczym innym nie gramy. Jakbyśmy grali jeszcze w pucharze, grali w Lidze Mistrzów, w Lidze Europy czy tam konferencji, to naprawdę to trzeba byłoby zmieniać jeszcze częściej, no bo tych meczy byłoby więcej, więc to też oczywiste, że przed każdym meczem trzeba to ustawić. E, a tak to na spokojnie wszystko sobie tutaj rozgrywamy i nie ma jakiegoś kłopotu. Mm, dajemy sobie radę.
I fajnie, zobaczmy, co tam w wiadomościach. Zawodnik zawieszony Chiesa. O nie, Chiesa nie zagra z Milanem. A to jest niedobra informacja. Nie mamy tak pewnej tej pozycji, żeby sobie pozwalać na to, żeby Chiesa nie grał, moim zdaniem. Gatti tutaj coś do nas pisze. Zobaczmy w takim razie. Powiem tak, rozważę Twoją prośbę, ale wątpię, żeby ona się przydarzyła. A chyba też podskoczył mu overall i mamy tylko jeden punkt przewagi nad Napoli, więc spotkanie z Milanem naprawdę może być meczem o mistrzostwo. No i niestety właśnie Federico Chiesa wylatuje nam, ale na szczęście mamy Kosticia w takiej sytuacji. Tylko jeden overall, natomiast no wiadomo, myślę, że jednak różnica takiego poziomu generalnie jest, jest spora i kogo byśmy mogli wrzucić? Chyba Mirettiego, jakkolwiek tak ofensywny zawodnik. Więc zapisujemy sobie to na razie i, i co? I w kolejnym odcinku zagramy mecz z Milanem. Także zapraszam Was do czekania i mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link w opisie, a także do napisania komentarza o treści. Czekam na odcinek z Milanem. Dzięki i siemano!